Cześć, z tej strony Demo i zapraszam na drugi odcinek serii Zagrajmy w Dishonored dwa. No i kontynuujemy, słuchajcie, naszą podróż do doków. Musimy wydostać się w końcu z tego miejsca. Cały czas mam nieuzupełnione zdrowie do końca. Okej, podniesiemy sobie eliksir, bo bym go przeoczył. Jest naprawdę mocno rzucający się w oczy. Czy coś w tobie będzie? Też niczego tu nie ma. O, kurde. Tak liczę, że w którymś z tych ciał znajdziemy coś wartościowego, ale na razie do tego jakoś szczęścia nie mam. Być może gra nas tak przyzwyczaić, że... O, żeż ty!
Uwaga, obywatele Dunwall!
No nie wierzę, zauważył mnie.
Dziś Delilah Kaldwin jest nową cesarzową. Chwała Delilah!
Dobra, giń. Na szczęście nikt nas więcej chyba nie zauważył.
Była cesarzowa jest od teraz poszukiwana za zdradę.
Nie wszczął alarmu żadnego. No to było, kurde, głupie z jego strony. Przecież tutaj idzie kolejny, nie?
Każdy złapany na wspieraniu Emily Kaldwin będzie aresztowany i ukarany grzywną.
Dobra, ilu ich tam jest? Muszę częściej się wychylać po prostu.
Obywatele Dunwall, pozostańcie w domach! Zalecamy nie wychodzić na ulicę, póki nie ucichną zamieszki.
Widok z tyłu? Okej. No, tamtędy raczej nie przejdziemy. Można by oczywiście spróbować cofnąć się po coś, co odwróciłoby ich uwagę, bo tu pamiętam, że mieliśmy sporo tych szklanek, butelek i tak dalej. Także może wezmę taką jedną. A nie, kurde, przepraszam, na górę już nie ma powrotu. A, no to lipa. Dobra, muszę sobie jakoś z tym poradzić, co mamy. <laughs> Czyli w zasadzie wątpię, że to się uda zrobić po cichu. Ale na pewno jest to wykonalne. Tylko trzeba sporo cierpliwości. No nie, no znowu naprawdę.
Co za tu pogłos.
Dobra, mam nadzieję, że za chwilę się rozegram i nie w znaczeniu takim, że będę jeszcze lepiej ich zabijał, tylko że zacznie mi wychodzić to skradanie, bo to jest naprawdę fajna część Dishonored, no i chciałem to robić, nie? Także dajcie mi jeszcze chwilkę, zaraz się rozgrzeje i będzie okej. dziesięć pocisków tylko, ale mam nadzieję, że ich nie będę musiał wykorzystać w ogóle. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja.
Może potrzebny mi ochroniarz.
O kurde, widziałem ich.
Nie czuję się już bezpiecznie.
Czym ja jestem?
Pytanie, czy mogę?
Czuję się jak pończocha bez nogi. Jak nikt. Jak ktoś gorszy niż nikt.
Okej, okej, idzie tutaj.
A?
No, zainteresował się coś, tylko nie podchodź do mnie, gościu. Stanął w tym miejscu.
Psie powietrze jest jakieś ciężkie. Trudno wziąć głęboki oddech.
To było pełne ryzyko, ale okej, nie wyszliśmy na tym źle. Widzę, że będzie idealne miejsce tego, żeby się wspiąć, tylko... Okej, poczekamy, aż ten przejdzie. Ty tam się nie interesuj, gościu, z tyłu, <laughs> naprawdę. Strażniku, proszę sobie tutaj nie patrzeć, proszę dać sobie z tym spokój.
Niedługo nie będzie już się do
Szkoda, że dołem nie przejdziemy w żaden sposób, cholera. Nie, on nie zauważy, jak ja tutaj wyjdę. Czekajcie, może to jakoś inaczej byśmy zrobili.
Jakieś kłopoty? W tej dzielnicy?
Tu jest jakieś przejście na przykład?
Czemuż nie potrafią po prostu trzymać motłochu tam, gdzie jego miejsce?
Tak, tu jest przejście. No cholera, to ma sens.
Nie interesuj się, <laughs> nie interesuj się, mnie tutaj nie ma. Okej, mamy szczęście. No tak, bo tam, tam to przejście nie wydawało mi się za bardzo realne, wiecie? To jest cywil, już chciałem go zamordować.
Nawet znajome dzielnice zaczynają się robić nieprzyjemne. Tak się nie da żyć.
Kurde, on jakoś zupełnie tak normalnie zareagował, że tutaj się z cesarzową sobie rozmawia, taką no... prawowitą można powiedzieć. Okej, jest eliksir. Warto się naprawdę rozglądać tutaj w Dishonored. To naprawdę jest jeden z tych gier, które nagradzają eksplorację, co mnie bardzo cieszy. Wow. Danul oczekuje na smutną rocznicę. Okej. Okay. Znamy te szczegóły. Dobra, tutaj już myślę, że można by się kogoś spodziewać po drugiej stronie drzwi, więc lepiej sobie popatrzeć. No ale jest w miarę spokojnie. Dobra, otworzymy drzwi. To... Nie, przepraszam, nie chciałem tak zrobić, tylko otworzyć. Okej. Dobra. Widzę, że jest... O cholera, że jest kłopot. Idź na górę.
Skąd ja wezmę na to pieniądze?
Serio? Dobrze, że on tego nie usłyszał. Ej, chyba nie posłuchaj, poszedł na górę. Fantastycznie, tak, poszedł na górę. No, chciałbym sprawdzić to, co tam się znajduje, powiem szczerze, bo... Kurde, to jest naprawdę długa przeprawa. Czy ty idziesz na dół? Nie wiem, czy jest sens w sumie tak ryzykować. To jak mnie przyuważą, to się może zlecą, wiecie, tam z góry jeszcze ktoś może być, naprawdę. No ale dobra, pójdziemy, zaryzykujemy. Najwyżej sobie może poradzimy. <laughs> Za dużo zdrowia nie mam. Okej, oni idą cały czas na górę. Nie, oni tam są, kurde, chyba... Wiecie co? Nie, odpuszczę to sobie. Odpuszczę to sobie. A bo dobra, idziemy. <laughs> Idziemy, to powinien być obraz, cholera. Okej, tylko może troszeczkę ciszej. Czyżby zaraza się nie skończyła po tych piętnastu latach? Jezu, tylko się nie odwracaj teraz, naprawdę.
Wydanie specjalne.
Mówiła, że jeszcze dwa miesiące, a potem...
Cesarzowa Delilah Colwyn, prawowita tronu, przejęła władzę w Danu.
Okej, pokażę wam może, jak wygląda duszenie przeciwnika. Super okazja.
Uzurpatorka Emily i winny mordu cesarski obrońca zostali aresztowani.
Można go od razu złapać i przenieść, ale chyba to się nie przyda.
Wynoś się stąd.
O kurde, dwóch.
Czas na wydrukowanie tego masz do jutra.
Może być coś wartościowego, wiecie, na górze.
Czemu ja w ogóle słuchałem tych twoich bzdur?
Mówię, gra naprawdę zachęca tego typu eksplorację.
To dzięki mnie miałeś wgląd w poczynania zmory korony.
Cholera, ale bez czegoś do rzucenia to się nie obędzie.
Z czego połowa niepotwierdzona. Chyba przeklałem Bóg, żeby dać się namówić pseudo...
A nie mam niczego pod ręką, to jest problem.
Bez dowodów, że morderca ma jakiekolwiek powiązania z koroną.
Ale była z tego niezła historia, no i się przydała.
Czekajcie, może zaraz się rozejdą.
Jakkolwiek by to nie wyglądało, ten przewrót upadnie. Lud Gristolu jest wierny cesarzowej, a ja przez cały następny miesiąc będę codziennie publikował esej, żeby o tym przypominać.
Lud Gristolu ma teraz nową cesarzową, a rano będą musieli sobie znaleźć nowego drukarza.
Okej, mam butelkę.
Tylko prawdziwy imbecyl grozi właścicielowi gazety.
Obyś mnie...
Szlak!
Co tu się dzieje? Co tu się działo?
Podejdź bliżej, chcę z tobą porozmawiać.
Zdradzieckie bydle.
Chyba będziemy mieli jakieś zadanie poboczne. Z tym właścicielem gazety. Dobra, chodźmy, pogadajmy. Tylko może się najem minimalnie, <laughs> chociaż. Ocaliliśmy mu życie, no to mam nadzieję, że mnie nie wydasz teraz, co? Drukarzu.
Ten mężczyzna brał udział w spisku Duke'a, teraz jestem już pewien. I widziałem, jak rozmawiał z kapitanem Ramseyem ze Straży Miejskiej.
Nie tylko ty dałeś się oszukać, ale ja nie zleciłam żadnego z zabójstw.
Wiem, a drukowanie imienia Zmory Korony było skrajnie nieodpowiedzialne. Dałem się do tego zmusić. Wybacz mi.
Wybaczam. Nie jestem pewna, co się teraz stanie, ale uważaj na siebie. A kiedy nadejdzie czas, przekaż ludziom prawdę.
Możesz na to liczyć. Nie zapytam, co dalej zamierzasz, ale mam nadzieję, że ci się powiedzie. Dla dobra Dunwall i całego cesarstwa.
Okej. No myślę, że można mu naprawdę zaufać, bo raczej jest wdzięczny za to, że ocaliliśmy mu życie. Ewentualnie chociaż ocaliliśmy go to przed tym, żeby nie został skopany.
Niech mnie ściśnie!
Odblokowano osiągnięcie wolność słowa. Dobra. Już niczego więcej nie mamy, jedynie maszynę do pisania, z której możemy skorzystać, ale to nie ma żadnego zastosowania. Yy, raczej to taki bajer jest tylko. Mm, zobaczmy tylko, czy tu coś jeszcze znajdziemy.
Ha, um.
Wydaje mi się, że wiecie co w tym miejscu, no dokładnie, on już sam raczej został. Nie wydaje mi się, żeby tu było więcej strażników, bo raczej by byli obok siebie i raczej by jakoś tam się porozumiewali. E, dobrze, pójdziemy w takim razie na dół teraz. Tam do tego miejsca zaraz ten główny jakby quest, w zasadzie no, misja fabularna nas prowadzi. Ale to, są, to jest właśnie taki, taki przykład, o którym mówiłem, że gra nagradza eksplorację również jakimiś tam wątkami pobocznymi, czy też nawet zupełnie pobocznymi zadaniami jakimiś. Także takie coś będę tutaj starał się uskuteczniać. Mam nadzieję, że to wam się spodoba, że tak w miarę podchodzę też do tego. Okej. Ja szukam <laughs> czegoś do zjedzenia, bo stan mojego zdrowia jest dość tragiczny. Ja wiem, że można oczywiście z tego eliksiru skorzystać i się wyleczyć. Okej, może zobaczymy, jak tutaj wygląda sprawa na zewnątrz. Mamy trupa. <laughs> Ekstra. Gościa, który siedzi na schodach. To chyba jest cywil.
Co?
Jestem wykończona. Jedna gala za drugą, a to dopiero początek sezonu.
Tak, to jest cywil. O cholera, cholera, cholera! Strażnicy, więcej strażników. Dobra, tu powinna być jakaś... Tak, jest pusta butelka i nawet szklanka jakby nie wyszło. I to nawet dwie, kurde, no to super! Spróbujemy to zrobić.
Co to mogło właściwie być?
Zaczekaj tutaj, sprawdzę coś.
Co to było?
Co się tu dzieje?
Nie widzieliście tego, prawda? Okej,
No dobra, zobaczmy.
Czy ja mam paranoję?
Co to było?
okay, stracisz zainteresowanie mną?
Wydawało mi się, że ktoś tu był. Na wszelki wypadek sprawdzę okolice.
Ja pierdzielę, nie zauważył mnie.
Się poruszył.
<laughs> Co za gość.
Nie ma wątpliwości.
Czekajcie, mam pomysł.
Okej, usłyszał to.
Prawie na pewno ktoś tam był.
No na pewno. Może podejdziesz tutaj, co? Czy nie zrobisz tego? Nie, nie zrobisz tego. To cię zamordujemy. Albo po prostu dusimy. Być grzeczny i mnie nie zamordować. Okej, ale przeniesiemy go. Bo nie chcę, żeby go zauważyli w razie co. Chodź tutaj. A przy okazji widzę, że tu bym jakieś drzwi przegapił. Okej, zobaczmy, co mamy po drugiej stronie. Wiem, że kurczę, to trochę wolno idę. Chyba nic tu nie ma, co? Chyba to jest miejsce... Może obraz da się zabrać? Nie. Nie ma takiej możliwości. Chyba to jest takie miejsce po prostu, żeby było. Ale jest jedzenie, okej, dobra, i butelki. Dobra, warto było tutaj wejść. <laughs> Naprawdę, zdecydowanie warto było tutaj wejść. Weźmiemy sobie oczywiście jedną butelkę w razie co, która wygląda swoją drogą jak Estus trochę. Okej, skradajmy się dalej. Tam jest ich cała masa. Natomiast tam jest pusto. Dobra. Zrobimy tak. Cyk.
Pomogę w poszukiwaniach. Rozbita szyba!
Nie! Czemu tutaj?
To Emily Conway!
Dlaczego tutaj poszliście do mnie? To nie miało sensu. Ej, naprawdę chciałem, żeby to się dobrze zakończyło. Dla mnie i dla nich, ale <laughs> no nie mogę. Kurde, on chce wszcząć alarm. Wracaj tutaj!
Nie powinni.
Ej, ty! Chodź tutaj!
Nie, nie, nie.
Dobra. No, widzicie, <laughs> chcia chciałem, żeby to się dobrze zakończyło. Drzwi są zablokowane. Chciałem naprawdę, żeby to się dobrze zakończyło, no ale kurde, co ja mogę na to, że on pomyślał, że to się szyba zbiła i przyszedł do mnie. Co za typ. Wrzuciłem to w dobre miejsce. Oni mają jakieś problemy z orientacją tutaj, ze słuchem, że, że polecili w zupełnie <laughs> inne miejsce. Nie rozumiem naprawdę. Okej, mamy coś tutaj? W tym śmietniku? Niczego, absolutnie.
Nie będę kłamać.
No i mamy nasze doki.
Ta droga jest zamknięta z rozkazu Straży Miejskiej.
W końcu. Orzesz ty.
Zamknięta? To co ja mam teraz zrobić?
To nie jest mój problem, obywatelko. Polecam wrócić do domu.
Jeśli się nie przedostanę, to z moim sklepem koniec. Cały miesiąc do niczego.
Uwierz mi, nie chcesz teraz chodzić po tych ulicach. No, teraz znikaj.
Okej. Nie zorientowali się. Coś czuję, że ta dwójka za chwilę się rozdzieli, żeby umożliwić jakoś...
Ludu Dunwall! Pomoc zbiegłym będzie od teraz karana śmiercią!
O, proszę.
Wspomóżcie Straż Miejską w tym okresie przemian!
Przejdziemy pod tym? Przejdziemy, na całe szczęście. Dobra. Yy, co to za dźwięk?
Nie czuję się bezpiecznie.
Co to za zamieszanie? Poczekaj, ja tam sprawdzę.
To? Zatrzymała się tutaj! Nie, nie! Nie, nie chcę umierać! Dla ciebie to już koniec straty!
To było głupie. Nie wiem, dlaczego ona go nie wciągnęła przez to. I nie zabija po cichu. Kurde. Dobra, mamy go. Dobrze, że podczas ripostowania jesteśmy nietykalni. Cały czas słyszę dźwięk, jakby ktoś biegał wokół mnie, a cholera, to już nikogo nie ma. Chyba że to chodziło o tego. Jasna cholera. To, no to nie, to nie są okoliczności, w jakich chciałbym uciekać, tak yy, robiąc taki hałas.
Czego ode mnie chcesz?
Możemy z nim pogadać? Nie, nie możemy. Nie ma takiej możliwości w ogóle. Także no, po, po tym, co na razie zaprezentowałem, na pewno już wiecie i jakiego zakończenia można się spodziewać. Takiego, które będzie związane z y, tym, że zabijamy <laughs> jednak wszystkich.
A.
A ja nie. Dobra.
Aha.
Znowu słyszę ten dziwny dźwięk.
Co tu się stało?
Weźmy monety wszystkie.
Nie! To kto robi takie
Co się tu dzieje?
O, szczury.
rzeczy? Potrzebuję pomocy!
Pyszności. No nie wierzę w to. Wow! Świetnie. Ja też słyszałem, że podobno ta Emily jest w zasadzie postacią dość yy, agresywną, taką skłaniającą do gry jednak nie po cichu.
Kapitan Ramsey naprawdę nie próżnował, ale mnie potrzeba statku.
A do takiej raczej, jaką ja na razie tutaj uskuteczniam. Choć mimo tego, że staram się po cichu, to no wiecie, uskuteczniam to, że jednak zabijamy wszystkich dość takiej normalnej walce. Aha, to jest trup po prostu. <laughs> Myślałem, że taki oparty jest i ja się kręcę. Masakra. Słuchajcie, masakra. Okej, jest strażnik. Jest sam, to on za dużo tam nie zwojuje, ale mimo wszystko spróbuję mu wejść na plecy. Ten odcinek też nagrywam zaraz po pierwszym, żebyście mogli go zobaczyć tak bardzo krótko po opublikowaniu właśnie premierowego materiału. Dlatego na razie jeszcze ta kwestia z dubbingiem tutaj nie zmieniła się. Nie wiem, jak po prostu to odbieracie. Jak dla mnie, słuchajcie, no ten dubbing... Dobra.
To cesarzowa, cesarzowa, wiecie co robi cesarzowa. Nigdzie się nie wybiera.
Była cesarzowa. Mogłeś się, kurde, nie poprawiać z tym. Zapłacisz za to, zdrajco. Wow. Okej, zapłacił szybciej niż myślał. Głowa. Serio? Możemy głową rzucić teraz kogoś? Czy coś, żeby... O, żeż ty.
O nie, nie, nie!
Masakra. No to myślę, że może lepszy efekt nawet dać niż rzucanie e, jakiejś butelki. Jeżeli chodzi, chodzi o takie zastraszenie <laughs> naszych przeciwników.
Dobra. No tam generalnie musimy podejść, ale myślę, że tędy będzie najlepiej. Pytanie, czy tam się zorientuje? Patrzcie, nie zorientuje się w ogóle. Ale jaja. Dobra, jest nieprzytomny. Spróbujemy teraz tego no już zamordować, myślę. Dobra. Tamten miał szczęście po prostu. No i pytanie, słuchajcie, czy jestem teraz w stanie tu normalnie przejść, przepłynąć, czy musiałbym to naokoło wszystko robić? Tu mamy łódkę nawet, cholera. Okej, świetnie. Płyńmy na powierzchnię. Już myślałem, że będą się do, dookoła wszystko przebiec. A widzę, że z tym nie ma najmniejszego problemu, na szczęście Dishonored. Dobra, wejdźmy na łódkę. Ucieknij, no już jesteśmy.
Co ja mam zrobić? Coś się dzieje w Dunwall Tower, w całym tym przeklętym mieście. Gdzie się podziewasz, Corvo Attano? Droga panno, zapewniam cię, że chcesz mnie dokładnie wysłuchać.
Corvo jest uwięziony, ale ja jestem.
Lady Emily, nie uciekniesz daleko z twarzą, która widnieje na połowie miejskich monet.
Trwa zamach stanu, jestem obwiniana o morderstwa Zmory Korony. Nie obchodzi mnie, jak wygląda moja twarz.
Nazywam się Megan Foster. Pracuję z twoim dawnym sojusznikiem, Antonem Sokołowem. Dowiedzieliśmy się na południu o czymś strasznym i chcę cię ostrzec.
Znam Antona, ale Corvo przepadł. Przybył tu Duke Serkonos razem z kobietą imieniem Delilah. Zmasakrowali wszystkich w sali tronowej. A potem zrobiła coś, czego nie umiem wyjaśnić. Została mi tylko ucieczka.
Czasem nie da się zrobić więcej. To mój okręt, groźna wręga. Wypłyniemy, kiedy dasz znać.
Muszę się dostać do Karnaki, gdzie zaczęły się morderstwa Zmory Korony. Delilah też spędziła tam nieco czasu, więc trzeba się zorientować, co się dzieje.
Wrodziłaś się w Corvo. Nie da się ukryć. Ruszamy?
Oczywiście, że ruszamy. W drogę w takim razie.
Tak, jestem gotowa.
No i mamy podsumowanie misji. Długi dzień w Dunwall. Ukończyliśmy to wszystko w czterdzieści siedem minut i sześć sekund. Jestem ciekaw, czy liczy też cutscenki, ale chyba tak. Ogólny poziom <laughs> chaosu wysoki, no jakże mogłoby być inaczej. Postaram się, żeby to wszystko wyglądało lepiej od następnych już naszych misji. Zabójczość. Zabitych cywili zero, to jest pozytyw. Wrogów dwudziestu siedmiu poległo. I skradanie się uruchomiłem zero alarmów. Pytanie, czy można było w ogóle jakiekolwiek zrobić. Odkryte ciała trzynaście, wykrycia aż dwadzieścia trzy. Także no, jest dużo. To mamy po prawej stronie, jak to mniej więcej <laughs> wyglądało też. Monet trzysta pięćdziesiąt jeden z tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu, czyli musiałem jakieś cholernie drogie rzeczy przegapić, bo wątpię, żebym tak dużo jakichś mniejszych kosztowności przegapił. Obraz jeden z dwóch, także tragedii chyba nie ma, myślę. Wolność prasy, zarobiliśmy wszystkie zadania specjalne i to jest w zasadzie tyle, znaczy działania specjalne, powiedzmy sobie.
Czy takie tam małe zadanka poboczne. Dziwna wizyta, to jest drugi rozdział. Coś tu nie pasuje, dowiedz się, co się dzieje.
Czy ja nadal jestem na statku Megan? Dziwne uczucie.
Życie mi się nie zregenerowało, no ale liczę, że raczej będą sami swoi. Nie ma odbicia. Hmm, dobra. Zablokowane. O kurde. No to coś tu nie gra. Ej, co to jest?
Co to za miejsce? Gdzie ja jestem?
Wow. O kurde. Ej, to wygląda faktycznie jak to, co Corvo uwięziło. To wygląda trochę też jak... Um...
Czuję, jak coś się zbliża. Obserwuję.
Właśnie, też takie jakieś dziwne wymiary, można powiedzieć, mieliśmy w jedynce jako Corvo.
Cesarzowo Emily Kaldwin.
Dokładnie.
Jestem przyjacielem twego ojca z gorszych czasów.
Kojarzę go.
Nie sądziłem, że się spotkamy. Patrzyłem, jak twa matka ginie z rąk konspiratorów pragnących cesarstwa. Jak ratuje cię zabójca w dziwnej masce. Myślałem, że to koniec rozrywki. Ale Delilah i Duke to krople dziegciu w beczce miodu. Ilu poddanych jesteś gotowa zamordować? I kim jesteś gotowa się stać? Piętnaście lat temu zadałem Corvo to ostatnie pytanie. Właśnie to tak go odmieniło. Teraz twoja kolej, Emily.
Przyjmij znanie odmieńca albo odrzuć. I to jest tryb bez mocy całkowicie. Nie no, ja myślę, słuchajcie, że przyjmiemy jak najbardziej takie znamie, żeby no <laughs> mieć więcej możliwości zabijania, żeby gra była też bardziej zróżnicowana. I podejrzewam, że no raczej każdy to weźmie. To drugie to jest jakby taka opcja dodatkowego wyzwania. Także słuchajcie, oczywiście, że się zgadzamy.
To pali. Od środka. Czuję, jakbym stała na krawędzi. Czegoś. Te wszystkie historie to prawda.
Samouczek, daleki chwyt. A, to też będzie taki doskok jakby. A nie, to jest przyciągnięcie po prostu.
Niesamowite.
Rozumiem.
Właśnie tak ocalę swojego ojca i odzyskam tron.
Kurde, ekstra sprawa. Dobra, chodźmy dalej. Jestem ciekaw, jakie kolejne moce będzie Emily posiadała. Wow. To też, jak widzicie, za bardzo no, nie zużywa w żaden sposób naszej many.
Czy chyba troszeczkę to schodzi.
Co to jest? Jakby znajome.
O kurde, jest też to serce.
Ja cię znam. Pamiętasz? To było tak dawno temu, a tobie tyle się przytrafiło. Nawet jeśli jestem echem siebie, dobrze wiedzieć, że nadal jesteś.
Matko? Jesteś tu, ale jednak nie. W mojej dłoni, ale też gdzie indziej.
To tylko resztka mojej esencji, która zniknie za kilka chwil. Gdybym tylko mogła sięgnąć przez tę wielką nicość i wziąć cię w ramiona. Ale mogę ci coś ofiarować. Mą klątwę i dar zarazem. Przyzywaj mnie do swej dłoni, a poprowadzę cię, jeśli zdołam.
Samouczek, serce. Użyj serca, by znajdować runy i kościane amulety. Rzućmy w takim razie okiem na dokładniejszy opis. Trzymane w lewej serce, w dłoni, <laughs> w lewej dłoni serce pomoże ci znaleźć kościane amulety lub runy. Gdy, be, gdy będziesz patrzeć w ich stronę, zacznie ono bić i jarzyć się. Częstotliwość uderzeń będzie wzrastać wraz ze zbliżaniem się do obiektu. Jeśli wciśniesz w odpowiednim miejscu mm, lub patrząc na jakąś osobę prawy przycisk myszy, serce będzie szeptać sekrety. I to jest dokładnie taki sam motyw, jak był w mm, Dishonored jeden po prostu. Też to serce nam podpowiadało, a runy przydają się do rozwoju naszych mocy tak naprawdę. O, dokładnie w ten sposób to działa.
Nie ma gwiazd na niebie.
Można posłuchać tych
Nawet nieba brak.
różnych szczegółów.
Nie powinno nas tu być. Nikogo nie powinno.
Kim jest Delilah? Jak może? Nie rozumiem.
Będziemy musieli się nim zająć później.
Przez milenia tylko garstka ludzi widziała to miejsce. W tym trzy cesarzowe.
Delilah poderżnęła gardło dla pary butów i namalowała najwspanialsze obrazy epoki w ciągu zaledwie roku. Ambicja, sztuka, magia i przebiegłość zmieniają wszystkich dookoła w jej podnóżki. Co z tego wynika, widać było w Dunwall Tower. Delilah snuje swe plany, a teraz została cesarzową. Zdradzę ci jednak sekret. Planuje zdobyć o wiele wspanialszą nagrodę.
No, to słuchajcie, się porobiło. E, za chwilę pewnie obudzimy się w tym statku znowu. Tym razem już z mocami.
Kiedy miałam dziesięć lat i znużyły mnie lekcje, marzyłam o walkach na miecze i oceanicznej żegludze. A teraz zaczynam rozumieć, że świat to bardziej niestabilne miejsce niż mi się zdawało. Wszystko stanęło do góry nogami, ale nie mam zamiaru spocząć, póki nie wróci do normy. Karnaka jest najdalej wysuniętym na południe portem cesarstwa, niegdyś dumnym, dziś na krawędzi chaosu. Pod rządami nowego diuka najwyższa straż Serkonos coraz okrutniej sobie poczyna. Pobicia, publiczne egzekucje. Z krwiogzami podobno jest źle jak jeszcze nigdy. I tam się urodził mój ojciec. Megan Foster jest raczej skryta, jakby nie chciała czegoś ujawnić. Ale jednak pomogła mi uciec z Dunwall. A teraz potrzebuję miejsca, gdzie nie będę rzucać się w oczy. Delilah i Duke zrobili ze mnie zabójczynię, mordując moich politycznych wrogów rękoma zmory korony. Zabrali co mi należne, ale odzyskam to, choćbym miała spalić to miasto do fundamentów.
Dokładnie. Wstaliśmy, tylko tym razem już możemy normalnie korzystać z serca, mamy moce.
Widzę, jak kopalnia zawala się na górników. Żebraka zabijają krwiogzy. Kot śpi na aksamitnej poduszce.
Słuchajcie, od tego miejsca rozpoczniemy następny odcinek z, z Dishonored oczywiście. Także serdecznie dziękuję za uwagę, zachęcam do oceny tego materiału, zachęcam do komentowania. Dajcie znać, jak wam się na razie gra podoba. Tak samo jak po poprzednim odcinku oczywiście pytałem się, jak wasze pierwsze wrażenia są. Teraz myślę, że już troszeczkę grę lepiej poznaliście. Jeżeli oczywiście jeszcze nie graliście. E, Tu widzę, że mamy kuszę, mamy też możliwość zapisania czegoś w dzienniku podróży, ale to wszystko już na nas czeka następnym razem oczywiście. Także dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny materiał. Trzymajcie się, cześć i dziękuję za uwagę.